Więc siemano, witam was w siódmym vlogu. Wstaliśmy ogólnie i teraz się pakujemy, sprzątamy pokój. Wyjeżdżamy z Riviery Olimpijskiej, jedziemy na Olimp. Potem, gdy zwiedzimy Olimp, to jedziemy po prostu w kierunku domu. No i pewnie zajmie to z 30 godzin, tak jak jechaliśmy do Grecji. No i chyba w sumie tyle. Idziemy sobie do miasta i wracamy o 11, pakujemy bagaże i jedziemy na Olimp, tak?
Tak.
No, dokładnie. Kupiłem sobie jeszcze spinnera trzeciego. <laughs> Magnesy kupiłem jakieś na pamiątkę i w sumie
Jakiego spinera?
ja wziąłem takiego różowego metalicznego, a Oliwier wziął sobie metalowego. Ale w sumie ja nie chcę tracić 5 dych na, no prawie że 5 na w sumie zabawkę, która mi się znudzi. Ale Oliwier sobie się pobawi nią. Mamy teraz czas wolny, potem jedziemy na Olimp, tak jak już mówiłem. Pójdziemy sobie na plażę, poopalać się chyba, bo już i tak nie ma nic do roboty. No i w sumie tyle. Zrobiliśmy sobie zakupy spożywcze na drogę, bo będziemy dosyć długo jechać i się przydadzą. Oliwierek też. Idziemy się poopalać na plażę. Dzisiaj na plaży jest która? 9:00? A powiem wam, że jak pierwszy raz przyszliśmy na tą plażę, to nikogo nie było. A teraz jest tyle ludzi, że masakra. Ogólnie kupiłem sobie parę takich typowo greckich rzeczy jak Capris, tak to się wypowiada?
Nie mam pojęcia w sumie. Chyba tak.
No i to są rurki z czekoladą?
Czekoladą w środku.
Tak. No coś tu mam nawet. Gdzieś kurde, może jakąś loterię nawet wygrałem, ale dobra, niepotrzebne mi to. Zobaczymy sobie, jak smakuje. Ja nigdy tego nie jadłem jeszcze. Dobra?
Mi smakowało wczoraj. Good morning.
Good morning.
A, no thanks, chodź.
Dobra, nic się nie stało. <laughs> Siedzieliśmy tam, gdzie nie było można. Ale spoko w sumie. Nie no, nie jadłem, ale dobra. No jeszcze tutaj kupiłem jakiś napój też grecki. Gatorade. Nie wiem, co to w ogóle. To jest chyba jakiś izotonik, no.
To coś będzie w stylu Powerade'a pewnie.
Da. No i bake rollsy, dużą paczkę tam. W sumie w Grecji są bardzo podobne rzeczy do tego, co jest w Polsce i nie ma tutaj szału.
No, tak.
Zaraz kolejny pan przyjdzie, że murek należy do restauracji. Oliwier testuje.
Jogurt, tylko nie umiem nazwy przeczytać, bo jest po grecku.
No w sumie, nie, też bym nie umiał.
Spróbuję pierwszego łyka.
To nie jest pierwszy, ale okej. Ej no, ale dobry.
Ale jest jeszcze coś czekoladowego.
No to będzie niezłe czoko.
I to smakuje jak kakao.
Po prostu jak kakao bez cukru. Albo w małej ilości. Masakra, fajna, fajna jest pogoda. Dzisiaj, wczoraj było najlepiej chyba. No i wczoraj było ponad 35 stopni, dzisiaj chyba też tak się...
Zapowiada. Damian, co o tym powiesz, że jedziemy już stąd?
Szkoda.
No, smutno trochę.
Fajnie było.
Pożegnaliśmy się z obsługą hotelu i idziemy do autobusu i jedziemy teraz do Olimpu, tak?
Tak. Tego nie dodawaj. Na Olimp, nie do Olimp.
Na Olimp, tak. Na Olimp, a później w stronę domu. Więc jesteśmy ogólnie w autobusie i wzięliśmy koledze iPhone'a. I on o tym nie wie. Sprankujemy go, że zostawił w recepcji, ale jak już będziemy daleko od hotelu. I mam nadzieję, że uda się ten pomysł.
Dawaj, udawaj, że się nabrałeś. Spytaj się, gdzie jest twój telefon.
Cześć.
Nie no, ale serio się No, jeszcze raz.
No daj, daj, gdzie jest twój telefon?
Filip, masz... Jak co?
No.
Filip, masz mój telefon?
Nie.
Nie umiem. Trzeba nagrać od razu, a nie teraz.
No bo niespodziewanie.
Nie umiem udawać.
Rise up, I'm with you. Fall down, I fall too. We go, we go, we go, we go.
Idziemy sobie w stronę autokaru. Emi, co sądzisz o tym miasteczku? Albo...
Jest bardzo, bardzo urocze.
No. Idziemy popatrzeć, czy jest jakaś pizza, bo jesteśmy strasznie głodni. Jesteśmy na postoju w jakimś miasteczku. Idziemy sobie do restauracji Erato, czy coś takiego. O. Zamówiliśmy sobie spaghetti i czekamy 10 minutek na jedzonko i spoczko, myślę, że będzie. I patrzcie, o co chodzi. Smacznego. A Damian, ciekawe, co ty dostaniesz. Ja. Ogólnie jemy sobie spaghetti, już zjedliśmy połowę. Wpadłem na pomysł, żeby otworzyć to metalowe coś, a to był ser. Zjedliśmy to spaghetti, ale takie no takie 2 na 10 było.
Bardzo niedobrze.
Daliśmy mu 80 centów na piwku, niech się cieszy. Ogólnie za niedługo będzie zbiórka i będziemy teraz się kierować w stronę Węgrzech.
20 ma być.
Na Węgrzech będziemy jechać. Tam będziemy mieć postój, żeby zwiedzać Budapeszt.
Budapeszt.
I potem już kierujemy się w stronę Polski. I patrzcie, o co chodzi, jaka inwazja os. Na każdym oknie są ule. Jesteśmy sobie w Macedonii. Dojechaliśmy. Jesteśmy jeszcze tak połowa Macedonii do przejechania i cała Serbia. No i na rano będziemy na Węgrzech będziemy. W Budapeszcie zwiedzać cały dzień, potem znowu wyjeżdżamy i lecimy w stronę Słowacji, no i Polski.
Dlatego mówię, że nie opłaca się.
To jest głupie. 60% mamy.
Koniec już?
7 kafli. Jezus.
Musi być teraz, o, teraz możesz być ty. Muszą być teraz obce. Wyjebałeś.
Nie, mamy to. 7000! Jesteśmy na granicy. Ogólnie to jesteśmy w Serbii, na postoju. I teraz mamy taką wieczorną toaletę i potem już nie będzie postoju. Ogólnie to pada deszcz. Teraz szukamy kibla jakiegoś. I jesteśmy w Serbii, tak. Jeszcze mamy około chyba z 700 km do Budapesztu.
Jesteśmy jeszcze przed połową, więc...
No przed połową, ale to już trochę i tak ujechaliśmy. No i będzie noc, więc możemy się przespać zawsze w autokarze. Mafia. Uuu. Mamy dowód mafii w Serbii. Jakiś Rumun zapłacił jakiemuś gangsterowi z Sejczęta. Masakrantek, co nie? Co się tu dzieje?
No.
I nas zaczepiał jeszcze. Nieładnie. Więc ogólnie załapałem sobie Wi-Fi, sprawdzam szybko sociale. 16 subków brakuje do 22 tysięcy, więc w sumie cieszę się. Przekroczyliśmy granicę, jesteśmy na Węgrzech. No i zostało nam kilka godzin, żeby dotrzeć do Budapesztu. I w sumie jedziemy dalej.
Drums. Beats and battle drums.